Szanowni Państwo, dzisiejszy odcinek naszego antykorupcyjnego cyklu edukacyjnego poświęcony jest wytycznym antykorupcyjnym CBA dla administracji publicznej w zakresie jednolitych rozwiązań instytucjonalnych oraz zasad postępowania dla urzędników. Jest on realizowany z dotacji programu Aktywni Obywatele Fundusz Krajowy, finansowanego przez Islandię, Liechtenstein i Norwegię w ramach funduszy EOG. Mottem dzisiejszego naszego spotkania jest: budowanie odporności antykorupcyjnej jest zadaniem każdej instytucji publicznej. Jakie zalecenia CBA daje dla administracji publicznej? Po pierwsze, mówi w ten sposób, że administracja publiczna, kierownictwo musi być zaangażowane w budowanie rozwiązań antykorupcyjnych. Po drugie, wskazuje, iż istnieje potrzeba minimalizacji ryzyka zdarzenia korupcyjnego. Czyli każda organizacja, każdy podmiot administracji publicznej musi podejmować działania związane z minimalizacją ryzyka korupcji. Zarówno ryzyka takiego obszarowego swojego działania, jak i minimalizacją ryzyka korupcji na poszczególnych stanowiskach pracy. Trzeci element: wdrożenie wewnętrznych regulacji antykorupcyjnych. Tutaj CBA zaleca, że muszą być wdrożone te regulacje w zakresie zarówno przyjmowania zgłoszeń, zarówno wyjaśniania zgłoszeń, podejmowania tych działań takich następczych, tak żeby ta nasza organizacja, ta administracja publiczna coraz bardziej była odporna na korupcję, można powiedzieć, żeby działała bardziej profesjonalnie. Kolejne zalecenie CBA mówi nam, iż powinna być prowadzona systemowa ocena ryzyka korupcji. Czyli te nasze analizy ryzyka korupcji nie mogą być robione raz na 10 lat. One powinny być prowadzone systemowo. CBA również zaleca identyfikację procesów i stanowisk podatnych na korupcję. Czyli w ramach naszej analizy ryzyka korupcji powinniśmy identyfikować pewne procesy i stanowiska, które są najbardziej zagrożone ryzykiem korupcji. Dlaczego identyfikujemy? Bo tam powinniśmy położyć największy nacisk na przeciwdziałanie, na edukację, na uświadamianie tych pracowników, że oni rzeczywiście pracują na stanowiskach najbardziej narażonych na korupcję. Więc ta identyfikacja i procesów, i stanowisk jest bardzo istotna.
Kolejny element zalecenia CBA: utworzenie stanowiska do spraw przeciwdziałania korupcji. Tak? Czyli w każdej instytucji administracji publicznej CBA zaleca utworzenie stanowiska do spraw przeciwdziałania korupcji. Budowanie świadomości zagrożenia korupcyjnego. Tak? Te budowanie świadomości jest bardzo istotne, gdyż im pracownicy będą bardziej uświadomieni co do istniejących zagrożeń korupcyjnych, tym bardziej będą podejmowali świadome działania prewencyjne, czy też będą bardziej asertywni na różnego rodzaju propozycje korupcyjne. Kolejne zalecenie CBA: wdrażanie efektywnej polityki antykorupcyjnej. Czyli po pierwsze powinna być polityka antykorupcyjna, powinna być aktualizowana, uzupełniana o nowe elementy, tak żeby ona była efektywna, skuteczna. Przygotowanie podstawowych szkoleń antykorupcyjnych dla nowo zatrudnianych pracowników. Czyli każdy pracownik, który jest zatrudniany w naszej instytucji publicznej, powinien przejść szkolenia podstawowe antykorupcyjne. Kolejny element: przygotowanie praktycznych szkoleń antykorupcyjnych dla pracowników już zatrudnionych. Czyli nie tylko ci pracownicy, którzy dopiero przyjmują się do nas do pracy, ale również te szkolenia powinny być okresowe, regularne dla pracowników już zatrudnionych. Pewne zasady umykają, ulatują nam z głowy i to bezpieczeństwo antykorupcyjne, budowanie świadomości poprzez szkolenia, przypominanie pewnych wzorcowych zachowań antykorupcyjnych dla pracowników administracji publicznej jest bardzo istotne. Przygotowanie dedykowanych szkoleń antykorupcyjnych dla kadry kierowniczej. Tylko zobaczcie Państwo, nie tylko tych, co przyjmujemy pracowników, nie tylko tych, co tych pracowników szkolimy, którzy już pracują, ale dedykowane szkolenia dla kadry kierowniczej powinny również być. To są trochę inne szkolenia, bo one dotyczą budowania systemów, systemowych rozwiązań zapobiegających korupcji, przeciwdziałających korupcji, tak? Więc to jest bardzo istotne, bo kierownictwo odgrywa kluczową rolę w przygotowaniu takiego bezpieczeństwa administracji publicznej, antykorupcyjnego administracji publicznej. Szkolenia antykorupcyjne powinny być obligatoryjne, cykliczne, powtarzane co najmniej co 2 lata przez każdego pracownika. Tak? Czyli CBA zaleca, że też każdy pracownik co 2 lata, co najmniej co 2 lata powinien przechodzić takie regularne szkolenia antykorupcyjne.
Czytelne zasady polityki prezentowej. Jak na dzień dzisiejszy żadne przepisy nie wymagają przez administrację publiczną posiadania takiego dokumentu jak polityka prezentowa, ale CBA zaleca, żeby te zasady polityki prezentowej były jasno określone w każdej jednostce administracji publicznej, żeby każdy z pracowników wiedział, co może dać, co może przyjąć, jakie prezenty, ewentualnie czego nie może dać, ewentualnie, że zasada bardzo czytelna w niektórych instytucjach publicznych jest zasada polityki prezentowej, mianowicie taka, że pracownicy generalnie nie powinni przyjmować żadnych prezentów, żeby uniknąć pewnego konfliktu interesów, żeby uniknąć później uzależnienia się od osób, które te prezenty dawały. Także te czytelne zasady polityki prezentowej, tak żeby pracownicy wiedzieli i mieli świadomość, co mogą, a czego nie mogą w tym zakresie. CBA również zaleca utworzenie rejestru korzyści, tak, żeby te prezenty, które ewentualnie są zezwolone, na które zezwolenie jest, że można je przyjmować, żeby one były ewidencjonowane, żeby to było przejrzyste, czytelne, kto przyjął, co przyjął, kiedy przyjął, od kogo przyjął, tak? Czyli tak zwane utworzenie rejestru korzyści. Kolejny element, ustanowienie wewnętrznych kanałów zgłoszeń korupcyjnych. Czyli w każdej jednostce administracji publicznej wewnętrzne kanały zgłoszeń korupcyjnych powinny być ustanowione, powinny skutecznie funkcjonować. To jest troszeczkę zalecenie powiązane z dyrektywą o ochronie sygnalistów, czyli osobami, które w dobrej wierze zgłaszają zauważone nieprawidłowości w swoich instytucjach. Tam również z tej dyrektywy i polskich regulacji wynika, iż te kanały wewnętrzne powinny być ustanowione. Ochrona tożsamości sygnalisty. CBA zaleca, mówi tak, jeżeli już wdrożyliśmy te wewnętrzne kanały zgłaszania korupcji, to powinniśmy zapewnić ochronę tożsamości sygnalistów, tak żeby ten sygnalista, który zgłasza korupcję, zauważoną korupcję, nieprawidłowości różnego rodzaju, czuł się bezpieczny i był zachęcony do tego, że bezpiecznie może zgłaszać te wszystkie złe rzeczy, które w naszej jednostce się dzieją. Unikanie konfliktu interesów. CBA mówi, powinny być Systemowe rozwiązania, które sprzyjają, które obligują do unikania konfliktu interesów. Tak, można powiedzieć, że KPA już ma pewne rozwiązania wynikające z przeciwdziałania konfliktowi interesów, ale CBA idzie trochę szerzej. Traktuje ten konflikt interesów nie tylko rzeczywisty, ale również ten potencjalny, który może być, czy też konflikt interesów postrzegany, że to również tych konfliktów, tych trzech rodzajów konfliktu interesów powinno się unikać. To powinno być spisane, jasne, czytelne dla każdego. Analiza skuteczności wdrożonych rozwiązań antykorupcyjnych. Czyli powinniśmy to, co mamy, przeanalizować, czy nasze rozwiązania są skuteczne. Jeżeli nie, to powinniśmy je udoskonalić, poprawić, tak żeby jak największe bezpieczeństwo antykorupcyjne w naszej jednostce administracji publicznej było. Ale żeby to stwierdzić, na jakim poziomie bezpieczeństwa antykorupcyjnego jesteśmy, no to powinniśmy takie analizy skuteczności wdrożonych rozwiązań, czy coś działa, czy nie działa, przeprowadzać. Co 2 lata ewaluacja stosowanych narzędzi i mechanizmów w zakresie przeciwdziałania korupcji. Czyli tu narzucone jest, czy zalecane jest ten dwuletni okres ewaluacyjny tego i mechanizmów, i narzędzi, które u nas funkcjonują w zakresie przeciwdziałania korupcji. Z tej ewaluacji ma wynikać, czy jest dobrze, czy jest źle. Jeżeli coś należy poprawić, to powinno być wskazane, co należy poprawić, jak należy poprawić, kto powinien to poprawić. No tak, żeby nasza jednostka administracji publicznej była odporna na korupcję w jak największym stopniu. I takim wytyczne CBA, jak gdyby podsumowując to wszystko, to mówią w ten sposób. Cykl 4 elementów. Wytyczne CBA mówią tak. Najpierw zaplanuj działania, wykonaj działania, sprawdź, czy to funkcjonuje, a jeżeli coś źle funkcjonuje, to popraw. I znowu zaplanuj poprawienie działań, wykonaj to wszystko, sprawdź. Cykl check, do, plan, do, check, act. To wszystko powinno funkcjonować w takim systemie ciągłym. Proszę Państwa, w zakresie wytycznych CBA możemy Państwu prowadzić szkolenia, standardowe szkolenia antykorupcyjne z trenerem robione przez naszą Akademię Antykorupcyjną trwają 6 godzin lekcyjnych, ale również robimy szkolenia 4-8 godzinne, a nawet dwudniowe. Oczywiście krótsze szkolenia są, jeżeli Państwo jesteście zainteresowani, z samych wytycznych antykorupcyjnych dla administracji publicznej. Możemy to robić albo w komplecie całych szkoleń antykorupcyjnych, gdzie jeden z elementów to są te właśnie wytyczne, albo też możemy zrobić takie dla Państwa szkolenia z samych wytycznych.
Metody prowadzenia naszych szkoleń, warsztatów w zależności od wymagań grupy docelowej. Mogą być to szkolenia stacjonarne u Państwa w siedzibie lub też szkolenia online z wykorzystaniem platformy MS Teams czy innej uzgodnionej. Uczestnicy naszych szkoleń otrzymują przydatną wiedzę merytoryczną, ciekawe, praktyczne zajęcia, zaświadczenia, certyfikaty, materiały szkoleniowe lub dekalog antykorupcyjny. Też jeżeli Państwo sobie życzycie, możemy ustalić pewne takie wsparcie poszkoleniowe w zakresie omawianych tematów w okresie 30 dni po zakończeniu szkolenia za pomocą poczty elektronicznej lub telefonicznie, lub też ten okres możemy wydłużyć Państwu tak, żeby każdy z uczestników miał jeszcze możliwość skorzystania, wyjaśnienia, bo czasami na naszych szkoleniach też jest duża dynamika prowadzenia zajęć i pewne rzeczy, pewne pytania, które chcą zadać uczestnicy, no czasami nie zdążą, tak, bo coś im innego, inny temat jakiś zaprzątnie głowę i wtedy mają możliwość również po szkoleniach pewne tematy, które były poruszane na szkoleniu, z nami przedyskutować. Oprócz tych szkoleń możemy Państwu też wdrożyć te wytyczne w Państwa organizacji, w Państwa jednostce po prostu administracji publicznej. To jest nasza szeroka oferta Fundacji Akademia Antykorupcyjna, szkolenia antykorupcyjne, wytyczne, właśnie też CBA, szkolenia etyczne. Mamy też szkolenia z normy ISO dotyczących rozwiązań sygnalistów i szkolenia z dyrektywy Parlamentu Europejskiego i procedury wdrożenia skutecznych anonimowych rozwiązań. Też przygotowujemy procedury, polityki antykorupcyjne i inne regulacje wewnętrzne, które są wskazane czy wymagane, tak żeby jednostka administracji publicznej była jak najbardziej bezpieczna pod kątem antykorupcyjnym, a ryzyko zdarzenia korupcyjnego było jak najmniejsze. Proszę Państwa, dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam do kontaktu. Wszystkie elementy związane z przeciwdziałaniem korupcji, w tym możemy Państwu pomóc w to, co Państwo będziecie potrzebowali. Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie. Do widzenia.